Sprawdziliśmy 15 burgerów w Warszawie.
I w 3 dni odwiedziliśmy zarówno popularne lokale, jak i te polecane przez użytkowników grupy Burgerowa Brać. Żeby mieć realne porównanie, to w każdej burgerowni zamawialiśmy oczywiście podobnego klasycznego burgera.
A oto nasze top 3.
Na miejscu trzecim Pogromcy Meatów. Solidna bułka, szkoda tylko, że trochę zimna, dobrze dobrany sos i fajna kompozycja smaków, choć ich pikle nie do końca wpisały się w nasz gust. Drugie miejsce dla Meatologii, dobrze zbalansowane smaki, bardzo smaczny sos, przyjemna bułka i jakościowe, ale tutaj to widać bardzo mocno przeciągnięte mięso i kto wie, czy ta wpadka nie kosztowała Meatologii zwycięstwa. I teraz totalne zaskoczenie, miejsce pierwsze dla lokalu Nine's. Super doprawione i przyrządzone mięso, wyśmienity sos burgerowy, bardzo dobra kompozycja smakowa. W tym burgerze nam wszystko grało i dla pewności odwiedziliśmy to miejsce jeszcze drugi raz i burger w ofercie lunchowej również wymiatał, a ta cena 32 zł za cały zestaw to jak promocja.
Na piłce się nie znam, Robert, ale jeżeli grasz tak samo dobrze, jak robisz burgery, to musisz być naprawdę kozak.